Barwina opowie nam o tym, co to za wydarzenie, dlaczego warto w tym wziąć udział. No i o tej całej idei jest też Dominik Gostomski, który jest też współorganizatorem tego wydarzenia. Nie wiem, czy jako Dom Kultury, czy tak jako persona indywidualna, to za chwilę się dowiemy.
Non grata.
<laughs> Za chwilę się dowiemy, także Pani Edyto, proszę bardzo.
Wielka Wymiana Książek w tym roku odbywa się drugi raz. W zeszłym roku była pierwsza edycja. Poszliśmy za ciosem, bo odbiór był naprawdę spory, duży. Zainteresowanie było już po zakończeniu pierwszej edycji. Mieliśmy pytania, kiedy to będzie drugi raz, także jakby niesieni na tych skrzydłach postanowiliśmy ciągnąć to co roku. W tym roku rzeczywiście mamy wsparcie powiatu chojnickiego i Urzędu Marszałkowskiego, także mogliśmy to zrobić z większym rozmachem i mamy zaproszonych trzech w tej chwili autorów. Dzieją się też akcje towarzyszące, ale może najpierw powiemy o tym, kiedy to będzie, to jest 14 września, czyli teraz w tę niedzielę od godziny 11 do 17. Mamy zaproszonych gości, pani Maria Judejko, to jest nasza regionalna pisarka, o godzinie 12:30, pan Cezary Łazarewicz będzie o godzinie 13:30, pan Cezary przywiezie swoje książki, to znaczy my mamy zakupione książki, żeby nie było śladów, będzie można je u nas zakupić do podpisywania i pan Zygmunt Miłoszewski będzie autorem, naszym gościem o 15:30, natomiast nie mamy książek pana Zygmunta, ponieważ jest tak rozchwytywany, że ciężko je kupić, więc proponujemy, żeby przynieść swoje książki do podpisywania. Może uda nam się jeszcze zdobyć jakieś do naszej puli, ale w sumie tego nie wiemy. Idea?
Myślę, że idea to jest spełnienie oczekiwań społeczności, bo pierwszy raz, kiedy zorganizowaliśmy, to była taka mini wymiana przygotowana tak naprawdę dość spontanicznie i szybko. Była to głównie wymiana książek dla dzieci. Potem, spełniając oczekiwania właśnie lokalnej społeczności i zainteresowanie, zrobiliśmy już pełnowymiarową edycję, czyli tą pierwszą edycję Wielkiej Wymiany Książek w Chojnicach na Starym Rynku. I tutaj też wtedy wsparły nas no tak naprawdę gmina, powiat, miasto i lokalni sponsorzy. A to właściwie zasługa ludzi tego, że 3400 wymienionych książek na pierwszej edycji pokazało, że warto to robić i że nie możemy zaprzestać na pierwszej edycji. W ten sposób przy wsparciu Urzędu Marszałkowskiego i powiatu mamy przygotowane drugą edycję. I to, co mogę powiedzieć, to jesteśmy przygotowani. Jesteśmy też przygotowani na taką liczbę albo i większą, jak to było w ubiegłym roku, więc przestrzeń namiotów i zaplecza technicznego będzie dużo większa.
Technicznie będziemy do tego przygotowani lepiej, właśnie na odpowiedni format. Także będzie taki komfort, tak? Ponieważ autor od razu po spotkaniu będzie przechodził do kolejnej części, gdzie będzie można się z nim spotkać, czy właśnie gdzie bardzo chętnie podpisze książkę, czy to zakupioną u nas, czy to przyniesioną przez Państwa, a scena będzie cały czas funkcjonować, że właściwie przez cały dzień będzie się coś na niej odbywać. Między innymi też takie, można powiedzieć, taki otwarty warsztat z czytania performatywnego, czyli chcemy tutaj właściwie młodzież z chojnickich szkół będzie pokazywać te różnice między tekstem zwyczajnie czytanym, a takim czytaniem performatywnym, czyli kiedy dostają uwagi, pracujemy na bieżąco. To się będzie odbywać tak naprawdę na żywo. Nawet będzie można porozmawiać z publicznością, pytania i tak dalej. Ja będę prowadził taką, można powiedzieć, troszkę otwartą próbę, ale jednak zadaniową, czyli my się przygotowujemy do tego, pracujemy i tutaj też podziękowania dla pana starosty i dla pani dyrektor CEW-u, bo tam właśnie odbywają się próby do tego, więc bardzo dziękuję za tę przestrzeń. No i naszą ideą taką główną jest
Wymiana książek. I polega ona na bardzo prostej zasadzie, do 10 książek można przynieść.
tak.
Wolontariusz przy wejściu sprawdza jakość tych książek, żeby one naprawdę dobrze wyglądały. Jakby przyświeca nam taka idea, żeby przynieść takie książki, jakie sami byśmy chcieli wynieść stamtąd. Wpuszcza na teren wymiany, chodzi się po terenie, przebiera w książkach, których mamy już kilkaset w puli początkowej, więc można sobie przebrać, wybrać, czas jest nieograniczony i wychodzi się ponownie z tymi 10.
I wziąć udział właśnie w spotkaniu autorskim, czy w warsztatach, czy nawet wypić kawę w kąciku, który będziemy mieli przygotowane taką kawiarenkę.
Można wrócić dwa razy.
Więc generalnie no, chcemy też wszystkie te eventy dołączone do tej wymiany, to jest po prostu wszystko wokół czytelnictwa. Zachęcamy do czytelnictwa, do tego, żeby się rozwijać, żeby czytać coraz więcej. Także zachęcamy wszystkich bardzo serdecznie do udziału, a to będzie jakby kolejnym zaczynem, żeby to robić rokrocznie. No ja muszę też powiedzieć, że uważam, że po pierwsze jestem dumny ze społeczności, bo rozmawiając tutaj z naszym patronem, z Radiem Weekend, który miał patronat nad też wydarzeniem, było to bardzo, ale to bardzo takie zaskakujące wręcz, bo te 3400 książek wymienionych to naprawdę świadczy o tym, że jednak czytamy, że czytamy dużo, że lubimy czytać. I to jest chyba taki pozytyw, który jakby chcielibyśmy nieść tym wydarzeniem, prawda, Edyta?
No do ostatniego momentu właściwie nie wiedzieliśmy, czy ludzie będą uczestniczyli w tym wydarzeniu w zeszłym roku, czy nie.
Ale zamiast o godzinie 11, gdzie było zaplanowane otwarcie w zeszłym roku, to już o godzinie 10:30 nam ludzie wbijali na teren i szczerze mówiąc zaczęliśmy to trochę szybciej.
<laughs> Tak.
I cały czas do samego końca, do zamknięcia byli ludzie na terenie, więc naprawdę uważam, że to jest bardzo potrzebne, bardzo fajne.
Tak.
Atmosfera była po prostu cudowna i w tym roku jeszcze zrobiliśmy sobie taki nowy pomysł, to jest inwazja moli, czyli w Chojnicach przez cały miesiąc można było zdobywać naklejki z takimi małymi molami. Każdy mol ma swoje imię, jest mol profesor, mały mol, mol reportażysta i tak dalej, przypisany do konkretnych książek, do konkretnej kategorii. Można było przez 2 dni zdobyć każdego z tych moli w różnych punktach.
W różnych punktach.
Była to Kurza Stopa, między innymi czytelnia, Hacek, Brama Człuchowska i tak dalej. I jeżeli ktoś 10 moli nie zdobył i brakuje mu kilku, to jeszcze dodatkowo mamy taką propozycję, że w piątek i w sobotę w 2 punktach, tak, ale tylko 3 mole można dobrać i one są według konkretnych zasad, więc nie będzie takiej sytuacji, że ktoś sobie powiedzmy przyjdzie i uzupełni album w jeden dzień.
Koło ratunkowe, ostatnia szansa. Zupełnie.
To jest niemożliwe, ale 3 mole, które mógł przegapić ze względu na wyjazd, to były wakacje czy cokolwiek, może sobie wtedy dobrać. A kulminacyjnym momentem tego jest nadanie imienia naszemu molowi, ponieważ on nie ma imienia. Najfajniejsze imię zostanie wybrane.
Trzeba przyjść z tą książeczką, pokazać, że się ma właśnie mole.
Tak.
Tutaj Edyta była sumienna, pozbierała wszystkie.
Tak jest. <laughs>
I wtedy najlepsze imię, które komisja wybierze, ten mol po pierwsze, to, czyli ten nasz mol, zostanie z tym imieniem już na zawsze, ale dodatkowo ten szczęśliwiec, który to imię wybierze, no jeżeli przyjdzie piechotą, to wyjedzie hulajnogą elektryczną, więc zachęcamy.
Wyjedzie. Jest to co grać. Jest to co grać. I to była nasza taka promocja, która trwała cały miesiąc. My serdecznie zapraszamy na całą naszą akcję, na całą naszą wymianę. Jeszcze może tylko dodamy, że regulamin oczywiście wszystko jest na naszej stronie internetowej, na Facebooku, na naszym fanpage'u. Ważne jest to, aby też pamiętać o tym, jakie książki przynosimy, ponieważ mamy w regulaminie zawartą taką informację, że nie przyjmujemy takich książek przerzuconych, jakichś starych, zniszczonych, porysowanych, ale właśnie do tego jeszcze doszły nam jakieś biuletyny informacyjne, broszurowe, jakieś wydania różnych tam książek i darmowe książki, które można pozyskać też w sklepach, w PSZOK-u i tak dalej, ponieważ część osób po prostu jak przynosi, no później już tego nikt nie pobiera, a nam się pula wtedy uszczupla, więc te książki trafiają wówczas na tak zwaną wydawkę, bo jeszcze taką dodaną akcją jest wydawka i będzie to polegało na tym, że wszystkie książki, które do nas w pulę początkową nawet trafiły i one są na przykład bardzo stare, też podniszczone, czasami brakuje jakiejś strony albo jakieś właśnie takie te darmowe też.
Biuletynów informacji, tego typu.
Czasami No czegoś brakuje tylko tej książce, ale ogólnie jest naprawdę fajna.
W takim szerokim rozumieniu oczywiście brakuje wymiany, bo oczywiście spodziewamy się i wiemy po odzewie społeczności, że są ludzie, którzy przyjdą specjalnie na tę wydawkę, ponieważ tam mogą znaleźć coś, czego na półkach sklepowych nie ma, coś, co ma swoją historię, więc nie ukrywam, że i w ubiegłym roku było bardzo duże zainteresowanie tym stoiskiem, tak zwaną wydawką i w tym roku myślę, że będzie podobnie.
Ona... Tak. Tak.
Czyli można przyjść i coś znaleźć.
No, białe kruki można znaleźć czasami, bo ludzie naprawdę przynoszą nam po prostu wszystko i czasami zdarzają się takie wydania jakieś historyczne w ogóle, przepiękne ilustracje w środku, zdjęcia porobione, no ale fakt, że książka jest stara, powiedzmy z 70 tam któregoś roku, bo takich też jest dosyć sporo, więc warto tę wydawkę też odwiedzić
Tak, no i podsumowując, myślę, że drodzy Państwo, mamy naprawdę fajną, uważam, że miasto się rozwija, Chojnice się rozwijają, nowoczesna impreza tak naprawdę, ciekawa, jakaś alternatywa do wielu wydarzeń, inna na pewno, więc zachęcamy do tego, żeby cieszyć się tym, że mamy coś takiego w Chojnicach i skorzystać, przyjść w niedzielę na Stary Rynek, dobrze się bawić i wyjść z interesującymi nowymi pozycjami do czytania.
i poczytać. Można wejść, to jest też chyba dosyć ważne, że na nasz teren tak naprawdę można wejść wielokrotnie. To nie jest tak, że jak ktoś przyjdzie raz i wyjdzie, to już tam kogoś nie wpuścimy.
Nigdy nie wejdzie, tak.
Absolutnie, można nawet, zdarzyło się w zeszłym roku też taka sytuacja, że ktoś przyszedł, wymienił parę książek, potem poszedł do domu, stwierdził, a jednak te dwie, o, przeczytał, tak?
Przeczytał?
I przyszedł i dwie wymienił jeszcze raz. <laughs> Także tak też można robić, to nie jest żaden problem.